Cześć, tu Liściasta i Faza i właśnie weszłam do gry i mamy wielką dziurę zamiast domu. Ale wielką dziurę zamiast domu mamy, znaczy wielką dziurę zamiast przodu, tyłu, kawałka domu, dlatego że się rozbudowujemy. Mamy większy teren, mamy bramę ze strażnicą, proszę bardzo. Ten dziób tutaj z boku po prostu jest ochrona drabiny, no bo ona się też niszczy pod wpływem deszczu. Eee, postanowiliśmy rozbudować nieco dom. Pokażę wam teoretyczny front, który chyba jednak nie będzie frontem. Czy my możemy tam z tyłu też mieć drzwi?
E, możemy, tylko że to będziemy mieli łóżko przy drzwiach.
No i co? Bo chciałam, żeby z tej strony też było zdobnie. Bo tutaj mamy główną strażnicę, z drugiej strony też chcę wybudować bramę i strażnicę. Tylko jakby mamy, nie mamy dziedzińca, tylko mamy dużą, duży tyłek.
To się ogród nazywa.
Co jeszcze musimy zrobić? Chcę zrobić kociołek, w związku z powyższym musimy troszeczkę więcej pozbierać cyny. Co jeszcze musimy zrobić? E, ogródek, kociołek, posadzić marchewki, zrobić zupę marchewkową, pozabijać trolle, e, zacząć się zastanawiać nad łodzią. E, a, i oczywiście zbierać rzeczy potrzebne do pokonania drugiego bossa. To są te nasiona e, z, z, z tych, albo z, ze sponerów, szaruchów, albo z brutali czasem wypadają. Ale tych sponerów jest tyle, że szczerze powiedziawszy nie będzie mi wcale, ale to wcale żal ich niszczyć. E, jak widać, zrobiłam wózek. Musimy mieć również e, szopę, znaczy daszki na rzeczy, ponieważ nam niszczeją na deszczu. A, i jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłam, to pogrubiłam nam mur. To jest nasza piękna strażnica z pochodniami kompletnie niszczącymi jakikolwiek ten, jakąkolwiek wizję w nocy. Ale za to fajnie wyglądała od frontu i pogrubiłam nam mur o jeden. Teoretycznie chciałam zrobić tak, żeby y, była jedna warstwa muru, warstwa podniesionej ziemi i druga warstwa muru, znaczy w zasadzie tego. Nawet, o tutaj mamy trzy warstwy nawet. Coś tutaj przesadziłam za bardzo. E, nie muru, tylko palisady. Ale w końcu stwierdziłam, że nie chce mi się podnosić terenu wszędzie i ograniczyłam się do zrobienia dwóch warstw palisady. O, i, i tyle. I mamy mm, narzędzia z brązu. Mamy już brązową siekierkę, mamy brązowy kilof. E, nie wiem, czy pokazywałam, jak robiliśmy łuki kompozytowe, możliwe, że nie. Ostatnio sporo grindowaliśmy. No i to tyle. Już wszyscy wiemy, co się dzieje. Teraz musimy jeszcze powiększyć palenisko o jeden.
E, myślę, że możemy się przespać i pójdziemy z rana po metale.
Po metale. Metal to ja sobie mogę puścić. O, można się nawet tak usadzić ładnie.
No.
O. Ciepło, ognisko, łóżeczka, skóra z jelenia na podłodze. Pięknie, okej. Dobrze, czyli idziemy po cynę, ja będę robić kocioł, a ty chcesz jeszcze wykończyć jedno złoże miedzi, tak?
Tak, dokładnie tak. Cynę też chcę, ponieważ...
Zaraz, zaraz, zaraz. Ty wiesz, że ja nie mam strzał w ogóle?
E, chcesz moje? Bo ja nie używam.
No tak, a jakbyśmy spotkali trolla, to byś zaraz używał.
Jakbyśmy spotkali trolla, to bym przed nim uciekał.
Chyba żartujesz. Potrzebujemy dużo trollowej skóry na duże niebieskie trollowe zbroje.
No to be- będziemy na trolle polować innym razem.
Chyba że trolle będą polować na nas. To też jest możliwe.
Szczerze powiedziawszy, mam gorączkę brązu.
No czekaj, aż będziesz miał gorączkę żelaza.
Metal królów. No.
Ale to po drugim bocie dopiero. Bo inaczej się nie dostaniesz do żelaza.
Chyba słyszę trollala. O tak.
Trollolololol. O, psia krew. No widzisz.
Trollu, spadaj.
Rozsądnie byłoby... Odciągnę jego uwagę. A.
Au. Dziabnął mnie, widziałaś? Dziabnął mnie.
E. Zdematerializował mi się skubaniec. Poszedł za tobą, a ja muszę do niego strzelać teraz.
Po co do niego strzelasz? Ja go odprowadzę. Ty kop dalej miedź.
Okej. Zgubiłam miedź kompletnie.
E, jest na północ od ciebie.
Pingnij mi na mapie. Jeżeli będziesz miał chwilę od trolla, to weź mi pingnij na mapie. Środkowym klawiszem.
Co no masz na myśli przez chwilę od trolla? Ten troll wyszedł za mną na łąki. Na potęgę posępnego czerepu. Jak mnie widzisz, to biegnę do miedzi. A ponieważ biegnę eiktyrem, to może mnie nie dogoni.
O, miedź. Tutaj.
Tak.
Nie, to inna chyba, ale...
Nie, to jest dokładnie ta sama.
Tak? O!
Znaczy tak.
O! Odkopałam całkiem spory kawałek miedzi.
No widzisz. A ta miedź, którą żeśmy kopali, to jest tutaj.
Ale również przyszły szaruchy.
O, może sobie grzybka. Pomóc ci?
Au. Zsunęłam się po nierównym terenie. No.
Okej. Eee, e, e, e. A, czyli trafiłam do tej miedzi, którą żeśmy kopali.
Tak.
Tylko odsłoniłam jej więcej. Moja śmierć cały czas jest zaznaczona na mapie. Nie ciekawa jestem, czy kiedykolwiek ten zniknie.
To tak ku przestrodze. A spawner...
A w zasadzie to chcie, chcemy go zniszczyć.
Dobra.
Tylko że przydałoby się w zasadzie mieć łuk i albo ogniste strzały, albo coś.
Nic no. Mogę ich wyczyścić.
Dobra. Wiem, że nie powinnam niszczyć spawnerów, ale... No i co ci to dało? Au. Ała. Przy okazji znalazłam grzyb.
Masz co miałaś mieć?
Nie wiem.
Ja mam mm, trofeum szamańskie, ale...
Mam. Mam starożytne nasiona i chyba mamy jeszcze jedno w domu. Szczerze powiedziawszy, kurczę, chcę zrobić podstawkę na przedmiot i posadzić sobie oset w domu. Znaczy w sensie postawić w charakterze ozdoby, bo bardzo ładnie świeci. Darmowe światło.
Dobra, ale to na razie nas nie przybliżyło ani trochę do cyny.
To prawda.
A!
Za to przybliżało nas to do kościotrupów. Kurde, myślałam, że się na ciebie zamierza. No dobra, tego nie ma.
Idzie na mnie.
Cholera. Zaznaczam te kurhany, jakbyśmy potrzebowali, a na pewno będziemy potrzebowali. O Jezus, wyje, wyje mnie za oknem. E, jak będziemy potrzebowali więcej rdzeni.
Mhm.
A ja jestem pod wrażeniem, ponieważ e, bodajże w Jak zdobyć brąz, w którymś z odcinków mówiłam o... Tak, jak, jak zdobyć brąz. Mówiłam o rdzeniach, to się jeszcze nazywało rdze, rdzeń surtlinga i mówię, o, surtlingi to takie... Taki pomiot Surtra i tak to przetłumaczyli teraz. Jestem z siebie bardzo zadowolona. Zupełnie jakbym ja to przetłumaczyła.
Może ktoś cię oglądał.
No raczej wątpię. To takie dosyć oczywiste tłumaczenie.
Mm. W sumie. Bardzo ładna rzeczka, ale...
No co, ładna, zamglona rzeczka i co z nią? Nie ma cyny?
A, kłamiemy, jest.
To my nie my kłamiemy, tylko ty kłamiesz. Dobra, ty znalazłeś cynę, a ja nie. Ja się obawiam, że... O, znalazłam, okej. O, tutaj trochę jest. Niedługo przetrzebimy całe to, całe złoża lokalne. I trzeba będzie wyruszyć na inne nieznane lądy.
Ruszyć. Dokładnie.
Masz ty sobie rąb tamto, ja poszukam jeszcze jednego. No i znalazłam. I tutaj też. Dobra. Ja mam dwadzieścia trzy cyny. Ty jesteś obciążony. Daj mi coś, ja...
Już nie, ale...
A.
Dobra, wracamy do domu.
Ja mam jeszcze piętnaście.
Tutaj jest jeszcze kurhan.
O. I szaman.
Dobra, ja załatwię szamana, ty zaznacz kurhan.
Hurhan.
Tam zresztą szkielety widzę jakieś są. Znaczy resztki po szkieletach.
O. W sumie wzięłabym te kości, ale...
Cholera.
Kurde, powiedziałabym, że to ja cię zabiłam, ale wiem, że nie mogę. Więc zabił cię ostatnim swoim gestem.
No.
Niestety byłeś przytruty. Poczekasz na ciebie? Poczekam na ciebie.
Poczekaj na mnie. Będę musiał biec.
Poczekam na ciebie, będę, będę broniła twoich zwłok. O, cześć, goły rabarbarze. O, psia krew cholera. Brutal przyszedł. Szarzył brutal. A weź się, cmoknij w pompkę. Zepsuła mi się pochodnia. A! Nie daj się zabić.
Staram się.
Kurczę, czemu mi nie działa unik? A. Dobra. Ty! Wyrzucił nasiono. Mamy już wszystkie nasiona, bo tam chyba potrzeba trzech. Teoretycznie
No mam.
na tym. Teoretycznie na ołtarzu są cztery, ale jakoś mam wrażenie, że potrzebowałam trzech. A może czterech, nie wiem. Wszystko jedno. I tak przynajmniej jeszcze jeden spawner dla równowagi zniszczymy.
Dla samej czystej przyjemności niszczenia ich spawnerów.
Dobrze, ale czy możemy iść do domu w sumie, ponieważ...
Przecież idziemy.
Tak, chodzi mi o to, że niekoniecznie chcę polować na spawner teraz, kiedy jestem nienajedzony.
Nie, absolutnie. Chcesz jakieś jedzenie? Ja ci mogę dać.
Nie, no sobie zjem grzybka na razie.
Mam grzybki i mięsko. Już nie mam mięska. Zjadłam całe, ale owszem, masz rację, teraz nie warto być nienajedzonym. Mogę ci jagódek dać.
Nie no, będzie dobrze. Znaczy wiesz, jeśli chcesz koniecznie ten spawner robić, to on jest tutaj.
Nie, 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 spoko. Nie musimy teraz robić spawnera. Nie jak jesteś, wiesz, osłabiony i nie jesteś wypoczęty, nie idziemy.
Znaczy i tak czy siak tutaj mam ten jakieś...
A, a możesz iść naokoło? Nie możesz iść naokoło. Jeżeli jeszcze raz zginiesz, to to nie moja wina, kurde.
To ma ginąć.
Dobra. O, dobra. To ty się z nimi nakur... Naparzaj, a ja rozwalę spawner, zanim się zrobi więcej. Spawner ma dokładnie taki sam dźwięk. Ała. Ma dokładnie taki sam dźwięk jak e, bodajże Obfuscate w Wampirze. Jak włączasz niewidzialność w Wampirze e, Bloodlines, to dokładnie jest ten efekt. W sumie pytanie, czy mam? Mam. Mam, co miałam mieć.
Dobra, czyli masz nasionko... Masz dwa nasionka.
Mam dwa nasionka, ty masz jedno w domu, mamy jeszcze jedno, więc nieważne, czy to są trzy potrzebne, czy cztery, mamy nasionka.
No to świetnie.
Ale do Eldera trzeba płynąć niestety.
No to zbudujemy łódź.
Dobrze. Nasza metalowa zdobycz się wytapia. Mamy kociołek. Bardzo pięknie. O, podeszłam do kociołka i mi się aktywowały nowe receptury. E, dobra, czyli czas, żebym sobie wyznaczyła miejsce na poletko. Myślę, że gdzieś tutaj. Czyli muszę zaorać. No, na razie tyle wystarczy. A, nawet jakieś marchewki mam. I one, o ile wiem, muszą mieć odpowiednią ilość miejsca od siebie. O, padać będzie. Byzie loś!
Dla marchewek to chyba dobrze.
Dla marchewek tak, dla mnie tak średnio. Posadziłam marchewki. A jak wyrosną, to będę mogła się zastanowić, z których zrobić zupę, a z które poświęcić na nasiona.
Wiesz, że ja niezbyt lubię marchewki.
Ale to mnie zupełnie nie interesuje. To nie chodzi o to, co lubimy, tylko chodzi o to, jakie mamy bonusy do zdrowia i staminy. Mój drogi.
Szczerze powiedziawszy, chodzi o to, jakie mamy nasiona.
Jeszcze możemy mieć rzepę i zboże, tylko zboże nie, zboża nie możemy hodować e, tutaj. Niestety, niestety zboże jest tylko na równinach i ros, rośnie tylko na równinach, w glebie z równin. No dobra, to w takim razie tak, mamy kociołek, czyli jak wyrosną mi marchewki, to mogę się zająć gotowaniem. Eee... A co ja potrzebuję, żeby zrobić dżem?
Zapewne jakiegoś owocka, być może malinki.
O, malinki i jagódki. Jakie to ma? Życie plus trzydzieści, kondycja czterdzieści, czas trwania tysiąc dwieście sekund. Plus dwa H P na tik. Wow. Ten dżem jest niezły. Ahaha, gorąco, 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 deszczu.
Też się podpaliłaś?
Tak. Mam wrażenie, że deszcz się nie gasi.
Nie no, bo to trzeba się, wiesz, zatrzymać, potoczyć.
A. Ja potrzebuję ośmiu jagódek, żeby zrobić królewski dżem. Zaraz, tutaj są jagódki? Ho, ho. Skitrałeś jagódki. I spaliłeś mięso. A nie, to ja spaliłam mięso.
Ty spaliłaś mięso.
<laughs> Już jakiś czas temu wstawiłam te ogony i tak zostały. A,
Gratulacje, wrzuć do pieca.
A żebyś wiedział. Teraz możemy je przynajmniej zutylizować. E, z drugiej strony tutaj. Nie. Wrzuciłam ogony do pieca.
Skoro już je spaliłaś, to...
Pośmiertnie się przydały. Chciałam je zjeść, ale... Teraz pilnuję tego miejsca, tego mięsa. Jak kwoka swoich jajek.
<clears throat> Jesteś pewna, że nie kogut?
<laughs> Żeby zrobić stojak na przedmiot, potrzebujemy czterech kawałków drewna i jednego gwoździa z brązu.
Gwoździe z brązu mamy.
No tak, ale trzymamy je na łódkę.
No dobrze, ale to kurczę robi właśnie po to wytapiam miedzi i sterty, żeby mieć dużo brązu.
Słusznie. Myślę jak ubogi człowiek.
Dokładnie.
I na takich stojakach na przedmioty możemy wszystko umieszczać. Od broni przez chyba trofea też. W zasadzie wszystko.
Mówisz?
Trochę jak w Minecrafcie. Jak coś jest przedmiotem, to możemy to ten postawić gdzieś. Dlatego chcę oset, bo, albo grzybki te świecące. Bardzo fajne takie światełka robią. Dobrze, to ty idź po drewno, ja mam wrażenie, że mi jakieś marchewki urosły.
Dobra, to zobacz.
Ojejku, marchewki mi porosły. Nie wszystkie, jakoś tak różnie. Ile mam marchewek? Dobrze, to teraz w związku z tym tutaj będę sadziła rośliny, które robią nasiona marchewkowe z kolei. Żeby mieć więcej nasion marchewki. Mam nadzieję, że są wystarczająco daleko. Ojej, <laughs> pod kątem posadziłam. Trudno. I teraz tak, żeby zrobić zupę marchewkową, muszę mieć grzybki i marchew. Trzy marchewki, jeden grzybek. Cudownie. I mamy również zupę marchewkową. Chyba będziemy potrzebowali drugiej skrzynki na jedzenie. Dobra, czy idziemy szukać elementów?
Tak. Znaczy właściwie miałem ciebie zapytać, czy chcesz iść szukać, czy mam ogarniać rzeczy do dalszego.
Nie, ja bym, ja, ja bym bardzo chętnie, bardzo chętnie e, ogarnęła jednak ten ul.
Widzę tam jakieś ruinki.
A to są te, które żeśmy... A nie, ale w takich chyba nie będzie. Te takie wieże z reguły, chociaż cholera wie, ale takie wieże z reguły nie mają uli. Domy miewają ule, wieże... Mo...
Ale jest tutaj skrzynka.
O, istotnie.
A w tej skrzynce mamy bursztyn i mamonę.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Skarby.
Skarby.
Teraz pytanie, czy nam się uda znaleźć na tej mapie handlarza. Bo jak nie, to skarby nam na kit. Na ucho se możemy założyć. O, chatka. Powiedzcie mi, że są tutaj pszczółki. Nie ma. Mamy oświaty kaganiec.
Ja tam dobrze w nocy widzę.
Ja też, ale na moich filmach się robi bardzo ciemno. Ja mam po prostu jasny monitor, więc ty zresztą też. Niestety pochodnie znosi się po to, żeby nie patrzeć się w płomień, tylko patrzeć na to, co płomień oświetla. A jak masz grę, która jest tylko w trzeciej osobie i niesiesz pochodnie, to głównie gapisz się na ten płomień. Tu jest chatka. Jak tutaj ładnie jest. I jest święty dąb. I dziki.
Dobra, to ty zajrzyj do chatki.
Cii. Mamy pszczoły.
O, w mordę.
Co?
Szarły nas zoczyły, ale jest tutaj ul, bardzo dobrze.
Dobra, to ty się przejmuj ulem, a ja się przejmuję, będę się przejmował szarłami.
Teraz pytanie, czy gdzie jest ten ul, w którym miejscu? Tam. Okej. No, oczywiście wiem, że mogę tę chatę zburzyć, postawić tutaj stół i zburzyć tę chatę. I znalazłam królową. I już ci mogę powiedzieć, że znalazłam królową. Wiedziałam, że mogę zburzyć tę chatę w ten sposób, że postawię tutaj stół i rozwalę go po prostu i w ten sposób ul się automatycznie rozwala, ale wolę do nich strzelać. Jest dużo bardziej satysfakcjonujące. Okej. Czekaj, tutaj jeszcze jest miodek. Ha!
Dobra, to wracamy do domu w takim razie.
Tak, misja zakończyła się sukcesem.
No widzisz.
Dobra. To ja w takim razie wezmę trochę drewna. Mam nadzieję, że mamy wystarczy. To jest jedzenie. Wezmę trochę drewna i naszą królową pszczół, sztuk raz. I zrobię na szybko ul. Nie wiem, ile ja potrzebuję na tego ula. I to będzie tyle na dzisiaj, ponieważ żeśmy całkiem sporo się nabiegali. Eee, ul. Gdzieś trzeba postawić w takim miejscu, żeby pszczoły były szczęśliwe i miały dużo miejsca. Tutaj nie będą miały dużo miejsca. Może postawimy je... Hmm, tutaj trochę bez sensu. Na razie postawimy je tutaj i zobaczymy, może im to wystarczy. Czy wystarczy wam takie miejsce? Pszczoły? Pszczoły śpią, czyli że wszystko w porządku. Dobrze, więc będziemy mieli marchewkę, znaczy już mamy marchewkę, mam poletko marchewki, mamy jeden ul. Dobrze by było mieć więcej, no ale jeden to zawsze jakiś początek. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!